Panowie, zdrowie pań! Za zdrowie pań, za zdrowie, szampana pije aż do dna, panowie. Za zdrowie pań, za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Dziewczyny treścią są naszych snów, dziewczyny dobre, dziewczyny złe, chociaż dziewczyna marny to łuk. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie. Za zdrowie pań, za zdrowie, spełnimy toast jeszcze raz, panowie. Niech wiedzą, że pewnie każda chwila to utracony już na wieki wieków czas. Za zdrowie pań, za zdrowie, szampana pijmy aż do dna, panowie. Za zdrowie pań, za zdrowie, dla dziewczyn niech szampanie nie świat. Dziewczyny treścią są naszych snów, dziewczyny dobre, dziewczyny złe, chociaż dziewczyna marny to łuk. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie. Za zdrowie pań, za zdrowie, jedyne za co warto pić, panowie. A jeśli ktoś nie chce lub nie może, to nie zmuszamy, ale jakże przykro nam. Za zdrowie pań, za zdrowie, jedyne za co warto pić, panowie. A jeśli ktoś nie chce lub nie może, to nie zmuszamy, ale jakże przykro nam. Zdrowie pań!
A, a, Gdy nadchodzi zimy pożegnanie i gdy marzec w progu drzwi znów stanie, będzie wielkie granie i śpiewanie, bowiem dziś świętują wszystkie panie. Czy to Ania, Hania, Zosia, Gosia, z nimi zawsze wielka jest radocha. I choć czasem lubią strzelić focha, to powiedzcie, jakże ich nie kochać. Niech te duże, niech te małe, te wesołe, te nieśmiałe, niech nam żyją wszystkie panie. Dużo szczęścia i radości, niech na twarzach uśmiech gości, życie sto lat, drogie panie. Niech te duże, niech te małe, te wesołe, te nieśmiałe, niech nam żyją wszystkie panie. Dużo szczęścia i radości, niech na twarzach uśmiech gości, życie sto lat, drogie panie. A, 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 a. Z nimi źle, lecz bez nich jeszcze gorzej. A gdy zła, to ratuj się kto może. Gdy ma humor, wesprze i pomoże. No co zrobić, takie są, mój Boże. Jak się uprze, to diabła przegada. Każdą sprawę dokładnie wybada. I dla wszystkich panów taka rada. Lepiej nigdy babie nie podpadaj. Niech te duże, niech te małe, te wesołe, te nieśmiałe, niech nam żyją wszystkie panie. Dużo szczęścia i radości, niech na twarzach uśmiech gości, życie sto lat, drogie panie. Niech te duże, niech te małe, te wesołe, te nieśmiałe, niech nam żyją wszystkie panie.
Dużo szczęścia i radości, niech na twarzach uśmiech gości. Życie sto lat, drogie panie. Życie sto lat, drogie panie. Życie sto lat, drogie panie. Jak bardzo nam się zmienił świat, przybyło nam za wiele lat. Wspomnienia porwał wiatr i człowiek kradnie rad, po uszy już w kompleksy wpadł. Na głowie już i włosów mniej, wieczorem wcześniej spać się chce. I w kościach strzyka gdzieś, i wzrok już też nie ten, i wolniej w żyłach krąży krew. Dziewczyny, które mam na myśli, powychodziły za mąż już. Jedynie my, recydywiści, trzymamy wciąż samotny kurs. Choć bywa w sercu drgnie nam coś i czasem w oko wpadnie ktoś, lecz przecież to nie to, co kiedyś chata szkło i bez problemów jakoś szło. Dziś na to już nie starczy sił, zbyt szybko się urywa film, a potem nam się śni szal zmysłów, pożar krwi, lecz w końcu się budzimy i dziewczyny, które mam na myśli, powychodziły za mąż już. Jedynie my, recydywiści, Trzymamy wciąż samotny głos. A może tak jeszcze raz, już na to chyba nie stać nas. Nikt nam nie daje szans, słomiany ogień zgasł, bo nie te lata, nie ten czas. Za mało sił, za dużo słów. Przepraszam, lecz za siebie mów. Ty umiesz grać jak znów, po mnie się marzy cud, daremne żale, próżny trud. A Bella już zakłada suknię cienką,
Na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj.
Gdy spyta się, dla kogo ta sukienka,
Dla kochasia, który odszedł w siną dal.
W siną dal, w siną dal, to dla kochasia, który odszedł w siną dal. W siną dal, w siną dal, to dla kochasia, który odszedł w siną dal. Czerwone ma podwiązki pod tą suknią,
Na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj.
Gdy spyta się, dla kogo taki luksus,
Dla kochasia, który odszedł w siną dal.
W siną dal, w siną dal, to dla kochasia, który odszedł w siną dal. W siną dal, w siną dal, to dla kochasia, który odszedł w siną dal. Uczy ludzi i tatuś czyści spluwę,
Na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj.
Gdy spytasz go, na czyją to jest głowę,
Dla kochasia, który odszedł w siną dal.
W siną dal, w siną dal, to dla kochasia, który odszedł w siną dal. W siną dal, w siną dal, to dla kochasia, który odszedł w siną dal. Nad łóżkiem ślub stwierdzone wyjechanie,
Na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj.
Gdy spytasz ją, z kim żyjesz tak moralnie,
Kochasia, który odszedł w siną dal.
W siną dal, w siną dal, bo maszerowała Prawa w siną dal, w siną dal, w siną dal, pomaszerowała lewa, prawa w siną dal, w siną dal, w siną dal, pomaszerowała lewa, prawa w siną dal, w siną dal, w siną dal, pomaszerowała lewa, prawa w siną dal, w siną dal, w siną dal, pomaszerowała lewa, prawa w siną dal. I dla wszystkich par. Ty jesteś piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Dziś będziemy tańczyć, tańczyć całą noc. A ty swym uśmiechem onieśmielasz mnie. Oczy twe płonące, pełne żaru są i czerwień twych ust niczym wina smak. Ty jesteś piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Ty jesteś piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Znów od paru nocy ja o tobie śnię, a to nie był zwykły sen, bo ty stoisz obok mnie. Pod niebieskim niebem ogród pełen róż. One są dla ciebie, dla mnie suknię włóż. Ty jesteś piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Ty jesteś piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Ty Piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Ty jesteś piękna, piękna, najpiękniejsza tu. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Całe niebo pełne róż, zamówiłem tobie już. Gdy na zachód dzień się chyli, zapada zmrok, a na niebie noc zapada tysiące gwiazd. Do ciebie wracam po pracy w dniu, przy tobie kładę się do snu, bo wiem, że tu znalazłem szczęście swe. Przyjmij te czerwone róże, róże to znak mej miłości. Daruję ci ten bukiet róż, bo nie potrafię znaleźć słów, by dziękować wciąż ci. Przyjmij te czerwone róże, róże to znak mej miłości. Widzieć szczęśliwą pragnę cię, czuć, że ci dobrze przy mnie jest, tego chce serce me. Kiedy świta już i ranek budzi się, widzę cię, słodko śpisz obok mnie. W dłoni z bukietu unosi się cudowna chwila, niech tak trwa. Już wiem, że z tobą przejść przez życie chcę. Przyjmij te czerwone róże, róże to znak mej miłości. Daruję ci ten bukiet róż, bo nie potrafię Znaleźć smutny dziękować wciąż ci. Przyjmij te czerwone róże, róże to znak mej miłości. Widzieć szczęśliwą pragnę cię, czuć, że ci dobrze przy mnie jest, tego chce serce me. Przyjmij te czerwone róże, róże to znak mej miłości. Widzieć szczęśliwą pragnę cię, czuć, że ci dobrze przy mnie jest, tego chce serce me. W Atenach wstaje nowy dzień, ruiny świątyń budzą się, a mnie się żegnać przyszło dziś i ciężko tak na duszy mi. Akropolis, adieu, żegnaj ty. Niełatwo jest się rozstać, lecz tak rządzi los. Na zawsze cię pożegnam. Akropolis, adieu. W tym miejscu się zatrzymał czas, posągów oczy śledzą nas, jak przed wiekami miłość trwała, a ja do domu wracam sam. Akropolis, adieu i żegnaj ty. Niełatwo jest się rozstać, lecz tak Los. Na zawsze cię pożegnam, Akropolis, adieu. Akropolis, adieu, i żegnaj ty. Niełatwo jest się rozstać, lecz tak rządzi los. Na zawsze cię pożegnam, Akropolis, adieu. Akropolis, adieu, i żegnaj ty. Niełatwo jest się rozstać, lecz tak rządzi los. Na zawsze cię pożegnam, Akropolis, adieu. Akropolis, adieu. A teraz jeszcze piosenka, którą dedykujemy dla, w szczególności dla pani oczywiście też, ale w szczególności dla wszystkich obecnych tutaj na tej imprezie panów z okazji Dnia Mężczyzny. A, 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 a. Za morzami jest Babilon, królestwo tam, mężczyzną tam, zbroniony sensu rok. Każdy z panów popełni błąd, chcąc płynąć tam, to zbędny trud. Uwierzcie mi, Słowo. Babilon leży on za morzem czarnych traw, a może za morzem łez, a może za morzem słów, co serce ranią. Babilon, tam małych zwykłych babskich spraw, tam ważna nareszcie jest. Od dawna ten Babilon jest mą przystanią. Szli na dno, szli na dno, ci, co chcieli odkryć go, którym się marzył ten ląd Babilon. Wichrów sto, wichrów sto, buja, buja morzem czarnych traw, setki lat koralowych raf strzeże go. Za morzami jest Babilon i kryje tam mój kruchy los. Jak od babiego lata, tam znajduję przyjazny dom, gdy sił mi brak, goryczy smak, z nadzieją tam się splata. Za morzami jest Babilon, królestwo tam. Za morzami jest Babilon, królestwo tam, mężczyznom tam zplamiony względ surowo. Każdy z panów popełni błąd, chcąc płynąć tam, to zbędny trud. Uwierzcie mi na słowo, za morzami jest uśmiech, za morzami jest uśmiech. Prosimy o brawa, który wystąpił dziś dla Państwa z okazji Dnia Kobiet i Dnia Mężczyzn.
Jeszcze jedno słowo.